Człowiek niezbyt inteligentny, powiedzmy pseudokibic, bo tam był ich cała masa, usłyszał generalnie hasło śmieci, tyle można zrobić, pięć, piętnaście, dwanaście, dwadzieścia, trzydzieści tysięcy za jedną ciężarówkę, no to wow, wchodzimy w to. No i powchodzili.
A można tyle zarobić rzeczywiście?
Oczywiście więcej nawet. Powchodzili w to generalnie, no i nie bardzo im poszło, to znaczy niektórym się poudawało trochę zrobić, ale byli tam na szarym końcu łańcucha, czyli przykładowo, jeżeli ktoś na górze za te odpady brał trzydzieści tysięcy, na przykład za, za jedną ciężarówkę, to oni dostawali trzy, cztery na czysto, więc to generalnie byli tylko tak na najniższym szczeblu i tak naprawdę no, nie byli to goście inteligentni, powiem tak, no, co tu dużo mówić. Powpadali. Co jest najśmieszniejsze, w jednej sprawie, ile ich zamknięto? dwudziestu około. Żaden na początku nie chciał zeznawać. Po siedmiu miesiącach sankcji wszyscy chcieli iść w sześćdziesiątkę. Wszyscy. Poznałem to generalnie od pełnomocnika, który to prowadził sprawę. Więc to tak, a propos yy, nie było.
Wyjątków już nie było.
No po prostu po siedmiu miesiącach zobaczyli, jakie są dowody i tak dalej. Uznali, że jednak będzie lepiej. No cóż, nie? Pożegnać się z tymi swoimi ideałami ludzi ulicy i jednak pójść tą sześćdziesiątkę tak zwaną. Gdyby ktoś nie wiedział z widzów, sześćdziesiątka, mały świadek koronny.